Szanowni Państwo, takich miejsc jak stoimy w tej chwili w Białymstoku jest kilkadziesiąt. O tej porze, kiedy ludzie wracają do domu, tworzą się korki i to potężne korki. To samo jest rano, między godziną 6:30 a 8 również się tworzą korki. Codziennie przybywa w Białymstoku około 60 samochodów jest rejestrowanych nowych. W tej chwili jest zarejestrowanych w Białymstoku ponad 130 tysięcy samochodów osobowych. A więc te korki mają prawo się tworzyć. Ale żeby udrożnić ulicę, no trzeba mieć pomysł. Ja ten pomysł mam i uważam, że w najbliższym czasie, jeżeli zostanę prezydentem, na pewno wcielę go w życie. Chodzi o to, żebyśmy jak najwięcej zrobili przejść przez tory. Tory dzielą Białystok tak jak Wisła Warszawę na dwie części. W związku z tym należy udrożnić po prostu przejazd przez tory, wtedy nie będziemy mieli korków. Następnie nie możemy tworzyć bus pasów wtedy, kiedy chcemy zawężać duże ulice strategiczne, takim jak jest na przykład ulica Piłsudskiego czy Branickiego. Tu należy po prostu wykombinować jeszcze kolejny pas i wtedy dopiero zrobić pas bus czy bus pas dla autobusów. Natomiast jeżeli zawężymy do dwóch pasów, no to będą kolejne korki właśnie w tej strategicznej części ulicy Branickiego czy Piłsudskiego. Kolejna rzecz, która może odkorkować i to w szybkim tempie, to jest szybkie przemieszczanie się na zewnątrz Białegostoku, a więc stworzenie podwójnych pasów ruchu w różnych wylotach z Białegostoku, na południe, na północ, na wschód, na zachód. Wówczas szybkie rozładowanie ruchu nastąpi właśnie poprzez szybkie pasy, które powstaną po to, żeby szybko samochody rozładowały Białystok. I to są pomysły bardzo proste, które mogą być zrealizowane bardzo szybko. Ja nie mówię tutaj o na przykład węzłach komunikacyjnych, gdzie należałoby również uprościć komunikację. Ona nie może być spowalniana w takim węźle na przykład jak jest Sienkiewicza i ulica Aleja Piłsudskiego. Tam należy również usprawnić. Nie wiem, czy nie trzeba byłoby nawet pokusić się o to, ażeby to skrzyżowanie było dwupoziomowe. Będzie to kosztowało na pewno, ale to w znacznym stopniu udrożni ruch w samym centrum Białegostoku.
I tak jak powiedziałem, obwodnice, które nam w dużym stopniu też rozładują ruch. Te wszystkie pomysły, które tutaj zgłaszam i zgłaszam w ogóle w swoim programie wyborczym, mają na celu to, ażeby żyło się w Białymstoku wygodnie, dobrze, a żeby ludzie, którzy znajdą pracę w Białymstoku, mogli szczęśliwie wrócić do domu albo odwrotnie, przyjechać do pracy, zabrać swoje pociechy ze żłobka i z przedszkola, no i wrócić na łono rodziny.
Szanowni Państwo, już wiele lat temu powstała taka filozofia usprawniania ruchu drogowego. Ta filozofia polegała na spowolnianiu ruchu. I muszę powiedzieć, że ta filozofia udała się w 90%. Nie w 100%, dlatego, że samochody jeszcze trochę jeżdżą, co widać tutaj, ale już wkrótce przestaną jeździć. Jako przykład tej filozofii podam takie fakty. Zapisałem sobie na kartce, żeby nie zapomnieć. Oto na pewno znana jest Państwu obwodnica śródmiejska. To jest ten ciąg ulic wokół centrum Białegostoku. Ta obwodnica śródmiejska, tak zwana, ma 10 600 metrów obwodu. Na tych 10 600 metrów jest 14 skrzyżowań ze światłami. Są 4 skrzyżowania bez świateł. Jest jedno rondo, jest jedno przejście wzbudzane przez pieszych i 14 przejść takich normalnych. W sumie są to 34 miejsca, gdzie trzeba albo zwolnić, albo się zatrzymać. Na 10 600 metrów, czyli co 311 metrów grozi nam zatrzymanie się. Kiedy padł pomysł, że robimy obwodnicę śródmiejską, to ja byłem przekonany, że jak wjadę na tę obwodnicę, to już będę jeździć w koło, aż dostanę zawrotu głowy, mając tylko po drodze zjazdy w kierunku ulicy, na którą akurat chcę zjechać. Tak się nie stało. Ta obwodnica jest normalną ulicą, korkującą się, a w dodatku inwestycje przeprowadzane przez miasto utrwalają ten fatalny stan rzeczy. Jako przykład podam tą nowe skrzyżowanie Zwierzyniecka, Kopernika, Wiejska, Legionowa. Skrzyżowanie, które jest w tej samej filozofii robione, żeby spowolnić ruch. I to nie ma najmniejszego sensu. Najmniejszego sensu nie ma ta obwodnica, najmniejszego sensu nie mają tego rodzaju inwestycje, ponieważ wydajemy mnóstwo pieniędzy, będzie to bardzo trudne do odwrócenia, czyli miasto utrwala ten fatalny stan rzeczy, który w tej chwili w mieście panuje.